Jak wygląda atak paniki? Czasem wszystko jest pozornie w porządku, a potem nagle czujesz, że coś jest nie tak. Jakie są objawy? Serce bije jak szalone, brakuje powietrza, ręce się trzęsą, czujesz, jakbyś miał zaraz zemdleć. Masz wrażenie, że zaraz umrzesz albo oszalejesz. Czasem dochodzi uczucie duszenia się, napięcie w klatce piersiowej, derealizacja, czyli jakby świat był za szybą. Ale czasem atak paniki to milczenie, zamknięcie się w sobie, brak kontaktu wzrokowego, cisza, która krzyczy w środku. Dlaczego się pojawia? Przyczyn może być wiele. Przewlekły stres, traumatyczne wydarzenia, zaburzenia lękowe, przeciążenia emocjonalne czy nagromadzony lęk bez ujścia. No ale dobra, jak sobie z tym radzić? W trakcie samego ataku koncentruj się na 5 rzeczach, które widzisz. Oddychaj powoli. 4 sekundy wdech, 4 wydech. Nazwij to, co czujesz. Samo nazwanie emocji zmniejsza ich siłę. Napnij, rozluźnij jakąś część ciała. Skup się na niej. Po prostu skup się na czymś innym. A po ataku odpocznij. Daj sobie czas. Porozmawiaj z kimś. Zapisuj, kiedy to się dzieje. To pomaga znaleźć wzorzec. Nie jesteś słaby. Nie jesteś nienormalny. Twoje ciało reaguje na to, co długo było w środku. To nie koniec świata. To znak, że potrzebujesz więcej czułości, a nie wstydu. Z ataków paniki można wyjść. To nie jest definicja twojej osoby. To tylko rozdział, a nie cała książka. Daj o sobie znać w komentarzu i pamiętaj, że nie jesteś sam.